Hej, witam Was bardzo serdecznie w dawno oczekiwanych ulubieńcach pielęgnacyjnych. <laughs> Nie robiłam ich już dawno, to znaczy ostatnio byli ci tacy roczni, czyli w styczniu, mamy maj, więc Nazbierało mi się tutaj parę rzeczy, może nie jest tego jakoś tak dużo, ale za to są to takie kosmetyki, które się naprawdę sprawdziły. W wielu wypadkach mam już któreś opakowanie z kolei i myślę, że to jest najlepsza rekomendacja. No to słuchajcie, tak patrzę tutaj na dwie wielkie butle i odnośnie tego, że któreś opakowanie z kolei, to <laughs> chciałam Wam pokazać dwie rzeczy. To są przykłady <laughs> balsamów z Eveline. Tadadam. Jeśli oglądacie mój kanał i kiedyś tam jeszcze oglądaliście ulubieńców pielęgnacyjnych, to na pewno Wam się rzuciły w oczy te balsamy. W tej chwili mam tutaj takie dwa. Jeden to jest 5 roślinnych mleczek, aktywnie nawilżające mleczko w balsamie. Ono przepięknie pachnie. I drugie jest takie regeneracyjne, regenerujący balsam do ciała, chroni naturalny mikrobiom skóry i tak dalej. Oba przepięknie pachną inaczej. To pachnie bardziej tak słodziutko, tak jakby słodko-owocowo, może kwiatowo trochę też, ale bardziej tak w słodką stronę, natomiast ten czerwony, no tak zdecydowanie bardziej kwiatowo. To są przykłady tych balsamów, w sensie balsamów z Eveline, tych z pompką używam od dawna i już wiele rodzajów się u mnie przewinęło. Teraz niedawno pojawiły się też takie wegańskie, których jeszcze nie testowałam, ale na pewno sobie jakiś zakupię. W każdym razie polecam Wam te balsamy w ogóle, jakikolwiek rodzaj. Tak jak mówię, miałam już ich kilka, wszystkie świetnie się sprawdzają. Dla mnie dodatkowym atutem są pompki, bo ja lubię takie balsamy z pompką, wiecie, jakoś mi się tak szybko to nabiera i szybko nakłada, więc generalnie w ogóle balsamy z Eveline, pierwsza rzecz. Druga sprawa, może nie będę jakoś tak, wiecie, że ciało, na przykład twarz, włosy i jakoś, tylko no, mam tutaj mieszankę, więc co mi się tam chwyci. <laughs> Kolejna rzecz, bardzo fajna, to są tanioszki, naprawdę, dwie tanioszki z Isany, szampon i odżywka do włosów. Szampon i odżywka do włosów kręconych. Słuchajcie, jak ja już polecam coś do włosów, to to naprawdę musi być fajne. Nie spodziewałabym się, bo to są chyba jedne z najtańszych takich produktów dostępnych w Rossmannie, a dedykowanych pielęgnacji włosów kręconych. I one się naprawdę świetnie sprawdzają. A dlaczego? Żebyście mnie źle nie zrozumieli, to nie działa żadnych cudów, czyli jak macie włosy kręcone i one Wam się pierzą, to po użyciu <laughs> tego duetu nie zrobią Wam się nagle piękne loczki. Aż no takich cudów przynajmniej u mnie nie ma. Natomiast oba te kosmetyki sprawiają, że moje włosy po umyciu, po nałożeniu, wiecie, tej odżywki, po spłukaniu, nie są takie pierzaste, suche i pojawia się właśnie delikatny skręt. Nie taki, wiecie, mocny, wyrazisty, ale generalnie widać, że te włosy się kręcą. O, może tak. No i przede wszystkim są właśnie fajnie nawilżone, więc w tej chwili oprócz tego duetu do włosów używam takiego psikacza z Garniera, ale to tego używam już od dawna. W każdym razie jestem przekonana, że skręt moich włosów, no i chyba generalnie jakość, bo one teraz są tak fajnie nawilżone, poprawił się właśnie dzięki tym dwóm rzeczom, więc mogę je polecić. A myślę, że teraz jeszcze trwają cały czas te promocje w Rossmannie, wiecie, do końca maja, Nie wiem, czy akurat te rzeczy do włosów są w promocji jakiejkolwiek, no ale zerknijcie, tak czy inaczej Isana i to są taniochy takie pomarańczowe, bardzo charakterystyczne tubki, to są rzeczy do włosów kręconych. To się nazywa po prostu odżywka sprężyste loki i mocne włosy, no i w duecie szampon, sprężyste loki i mocne włosy. Tak jak mówię, te loki może nie są aż tak sprężyste, ale się zaczynają pojawiać i są. I to jest najważniejsze, a włosy są fajnie nawilżone. Także Isana do włosów kręconych. O, a teraz może coś do pielęgnacji twarzy. To jest, słuchajcie, kosmetyk. Od razu powiem, jest drogi, ale jest to już moje drugie opakowanie i to jest najlepsza rekomendacja. Na pewno, na pewno gdzieś kiedyś Wam musiałam w ulubieńcach to pokazywać. Być może jeszcze pokazywałam w tych ulubieńcach właśnie poprzedniego roku. Zobaczcie. Drugie opakowanie. To jest taki krem maska, właściwie taki jakby żel. To się nazywa Energie de Vie Nuit i to jest maska na noc. Taka maska niemalże, zaraz ja Wam pokażę, troszeczkę jeszcze tutaj zostało. W zasadzie niedługo to będzie w denku. Taka maska jakby żelowa, jak się to nałoży na skórę, to się po prostu roztapia i zamienia w taki bardzo delikatny żel. I to przecudownie odżywia skórę, tak rozświetla. Poza tym ma właściwości takie regenerujące, czyli jeśli macie na przykład cerę suchą albo dojrzałą, albo w ogóle taką zmęczoną, to to jest rzecz przecudna. Ja to za każdym razem kupowałam w Sephorze. Muszę Wam w ogóle powiedzieć, że no niby to jest na noc, ale też no, wielokrotnie użyłam tego w ten sposób, że nałożyłam sobie na dzień. Wiedziałam, że nie będę nigdzie wychodzić, nie chciało mi się robić makijażu, po prostu nałożyłam sobie to i chodziłam w ciągu dnia i buzia potem wygląda przecudownie. Z tej serii miałam również serum, też było świetne i z tego, co widziałam na stronie Sephory, to chyba się pojawił jakiś lotion, a więc też się muszę za nim obejrzeć. W sumie właściwie mogę polecić całą serię, ale tak jak mówię, tutaj tej maski w żelu mam już drugie opakowanie i na pewno do niej wrócę. O, tutaj mam znowu tanioszkę z Isany, słuchajcie, niedawno to odkryłam, w sumie na początku maja. Mam tutaj dwie takie, o właśnie, momencik, o już, dwie. <laughs> Mam tutaj dwie takie mgiełki, bo ta była odstawiona, one się od siebie trochę różnią, zaraz powiem o czym. To są mgiełki z Isany, takie do spryskiwania twarzy i ciała, przy czym ja raczej używam ich na zasadzie takiej mgiełki do twarzy, na zasadzie wody termalnej. I teraz tak, ta jest z pomarańczą i miętą, dobrze mówię? Tak, o zapachu pomarańczy i mięty, zapewnia twarzy i ciału optymalną dawkę świeżości. Bardzo pięknie obie te mgiełki nawilżają, ale ta niebieska ma jeszcze taką właściwość, że służy do utrwalania makijażu. Tutaj nawet producent podaje, że odświeża twarz, ciało i tak dalej, i tak dalej. Również do utrwalania makijażu, tak. Więc generalnie tą niebieską miałam tutaj w sprayach do makijażu, natomiast ta sobie stoi z takimi rzeczami typowo pielęgnacyjnymi, tak jak mówię, używam na zasadzie wody termalnej. Czasem też sobie, wiecie, psiknę, jak na przykład zrobię sobie maseczkę i ją zmyję, to na zasadzie takiego toniku. Także bardzo przyjemne są te mgiełki. No i oczywiście Isana, więc do kupienia w Rossmannie też to jest kwestia paru złotych. No taniutkie są te rzeczy.
O, kolejna wielka tuba. Co ja tu mam? Eveline. O właśnie, to też jest w miarę nowy produkt, tak jak ISANA. Tutaj mam taki balsam do ciała i to jest, uwaga, formuła rozgrzewająca, to jest istotne, zaraz Wam o tym opowiem. Wyszczuplająca bioliposukcja, stymulator spalania tkanki tłuszczowej, wege booster i tak dalej. On tutaj zawiera tak, pieprz chili, imbir, zieloną kawę, yerba mate, kompleks algowy. I może tak, ja jakiś tam, nie wiem, problemów z nadwagą nie mam, raczej jestem drobna, taka kompaktowa bardziej. Natomiast używam tego do takiego ogólnego ujędrnienia ciała, o, może tak to nazwę. Więc jakby nie stosuję tego, żeby się odchudzić, bo moim zdaniem do odchudzania najlepsza jest, wiecie, odpowiednia dieta i sport i to tyle. A ja miłośniczką żadnych diet nie jestem, raczej wprost przeciwnie. <laughs> Więc jakby na dietach mi nie zależy i na odchudzaniu też nie, absolutnie, żebyście <laughs> mnie źle nie zrozumieli. Ale używam tego do takiego ogólnego ujędrnienia skóry, o może tak. No i teraz te właściwości rozgrzewające, słuchajcie, to działa. I tutaj Was zaskoczę, działa nie w ten sposób, że piecze tak nieprzyjemnie, bo ja kiedyś miałam jakiś taki produkt, tylko nie pamiętam, z jakiej to firmy było. W każdym razie jak się posmarowałam tym balsamem, to było nieprzyjemne, bo to tak troszkę szczypało. O, może coś takie mniej więcej uczucie ten produkt dawał. Jejku, nie pamiętam, co to teraz było. W każdym razie ten balsam z Eveline naprawdę rozgrzewa. Jak się nim nasmarujecie, posmarujecie odpowiednie tam partię skóry, czyli na przykład ja sobie nakładam to na uda, na brzuch, na ramiona, no to robi się cieplutko i to tak grzeje, daje takie uczucie, jakbyście mieli na sobie taki jakiś kocyk rozgrzewający, poduszkę elektryczną, nie wiem, cokolwiek. I to jest przyjemne. A dla mnie to jest przyjemne podwójnie dlatego, bo ja jestem, słuchajcie, zmarzluchem. Mam również drugą wersję tego, też taką niby do odchudzania, tylko tamta wersja jest chłodząca, ale tamtej już tak nie lubię, bo no właśnie jest mi za zimno, bo tamta też działa, <laughs> więc jeśli lubicie takie rzeczy i na przykład, no nie wiem, chcecie sobie tak jakby wspomóc ujędrnienie skóry, o, a lubicie takie rozgrzewające sprawy, to to jest świetne. I jeszcze muszę Wam tutaj powiedzieć, że to jest produkt wegański, bo to na pewno niektórzy z Was będą tym zainteresowani, gdzie ja to wyczytałam. O właśnie, siła natury, moc zaawansowanej technologii. Cruelty Free and Vegan, bioaktywny stymulator spalania tkanki tłuszczowej przeciw efektowi jojo, oparty na całkowicie wegańskiej formule, zawierającej 96% składników pochodzenia naturalnego. Łączy potężną moc natury z najnowszymi osiągnięciami nauki i kosmetologii. Wyszczuplająca bioliposukcja z 20% kompleksem z kofeiną. Tak jak mówię, na temat wyszczuplania się nie wypowiadam, bo zupełnie mnie to nie dotyczy, tak? I ja się takimi <laughs> rzeczami nie przejmuję najzwyczajniej w świecie. Natomiast fajnie ujędrnia, rozgrzewa i naprawdę to czuć, więc jeśli nie lubicie rozgrzewającej wersji, to zachęcam do chłodzącej, bo też działa. Ja wolę zdecydowanie tę, ta chłodząca jakoś tak, wiecie, za bardzo mnie ziębi, ta jest super. No i też niedrogie, ponieważ Eveline no to też dostępne chyba, nie wiem, we wszystkich drogeriach. Więc bardzo fajny balsam. To teraz może coś do pielęgnacji twarzy. Tutaj mi się rzuciła taka wysoki flakonik. Słuchajcie, Douglas. Muszę Wam powiedzieć, że ja Jakoś tak do pielęgnacji twarzy z Douglasem to chyba tak na bakier. Jakoś nie kupowałam tak ich kosmetyków, dobrze nie znam tych ich serii do pielęgnacji twarzy. A to kupiłam zupełnie tak przez przypadek, z czystej ciekawości, bo jest to seria do skóry wrażliwej i ma właściwości takie nawilżające i łagodzące. I słuchajcie, ja się w tym zakochałam. To jest takie cudowne, fajnie się sprawdza jako kremik dzienny, można spokojnie pod makijaż i to bez względu na to, czy macie cerę tłustą, mieszaną czy suchą, bo wiem, przetestowałam i tu, i tu się sprawdza na różnych typach cery. Bardzo fajnie się to wchłania, rzeczywiście jest delikatne i ma takie właściwości łagodzące, a poza tym ślicznie pachnie. Na noc oczywiście też to można stosować, chociaż ja raczej nakładam to na dzień, bo to jest, no tak jak mówię, właśnie takie delikatne. Zresztą Wam pokażę, jaką to ma konsystencję. Taki delikatny, biały, śmietankowy kremik to jest. O, i to no jest bardzo, pachnie w ogóle taką świeżością, pięknie się wchłania i super nawilża, bo po prostu macie uczucie takie, że no, skóra się czegoś napiła. Jest przecudowny ten kosmetyk i nigdy bym nie powiedziała, że mi się to spodoba. Tak jak mówię, kupiłam to nie pod wpływem jakiejś rekomendacji, czy gdzieś widziałam jakąś reklamę, nie, po prostu tak, wiecie, o, <laughs> żeby przetestować i okazało się naprawdę świetne. Jest no właśnie w Douglasie cała linia tych kosmetyków. Pamiętajcie, że to jest różowa wersja, ta taka do skóry wrażliwej, bo są jeszcze inne kolory, więc no o tamtych nie wiem nic. W każdym razie różowa wersja jest fajna i myślę, że sobie coś z tej serii jeszcze zakupię, tylko no muszą mi się tutaj pokończyć, wiecie, inne kosmetyki, bo trochę tego mam pootwieranego, więc na pewno do czegoś z tej serii wrócę, a być może nawet do tego kremiku. Jeśli chodzi o kremy do twarzy, to też Wam pokażę. Tym razem polska firma Bielenda. To już się musiało gdzieś u mnie przewinąć, słuchajcie, w ogóle cała ta seria. To jest seria taka borówkowa z Bielendy. Ma charakter nawilżająco rozświetlający. Tutaj mam akurat kremik. To jest taki krem pianka, tak to się nazywa? Nie, krem pianka do twarzy. Zobaczcie, to ma taką konsystencję. W zasadzie jak się odwróci ten słoiczek, to to się prawie nie rusza. I to rzeczywiście wygląda jak taka mocno ubita piana. Zobaczcie, jak się to naruszy, o, widzicie, to jest coś takiego. Taki glutek, gdzieś mi to spadło tutaj. Zobaczcie, to jest coś takiego. Pachnie przepięknie, też super nawilża i o właśnie, coś takiego mi się przypomniało. Jeśli oglądaliście Denko, to tam Wam pokazywałam żel do mycia buzi, dokładnie z tej samej serii i serum. I muszę powiedzieć, że z całej tej trójki najbardziej podoba mi się serum, krem chyba na drugim miejscu, a żel najmniej, chociaż wszystkie są świetne, ale żel najmniej z tego względu, bo u mnie ten żel do mycia buzi jakoś tak bardzo szybko się skończył, nie wiem czemu. W każdym razie kosmetyki przecudowne i w zasadzie mogę Wam polecić całą linię. Sprawdza się też na różnych typach cery. Tego kremu można używać i rano, i wieczorem, podobnie zresztą z serum, chociaż ja serum z reguły używałam wieczorem, tak jakoś się u mnie najlepiej sprawdzało. Bardzo fajna seria, Muszę Wam powiedzieć, że jak ostatnio byłam w Rossmannie, to jej nie widziałam. Nie wiem, czy ona już jest niedostępna, czy jest dostępna tylko na przykład w Hebe. Nie mam pojęcia. Jeśli coś wiecie na ten temat, dajcie znać. W każdym razie, jeśli jeszcze gdzieś dorwę przynajmniej serum z tej serii, to na pewno sobie zakupię. A w ogóle właśnie dodatkowym atutem jest ta taka niesamowita konsystencja tych kosmetyków. To znaczy serum jest takie półpłynne, powiedziałabym, takie no raczej klasyczne. To właśnie krem ma taką fajną konsystencję, z taką pianką. No, niesamowicie przyjemne są te kosmetyki, wszystkie są fajne i warte uwagi. Dalej, o, może coś do pielęgnacji ust. Słuchajcie, na Cocolicie to już jakiś czas temu zamówiłam sobie takie dwa maluchy. To są balsamiki do pielęgnacji ust. Ten jest o smaku? Nie. <laughs> O zapachu mango, a ten jest o zapachu melona i one dokładnie tak pachną. Mango i melon, idealnie. Ale teraz no zapach zapachem, zobaczcie, one mają taką konsystencję, to są takie naprawdę bardzo, bardzo gęste kremiki, właściwie takie masełka bardziej. I to ma właściwości pielęgnacyjne takiego balsamu i jednocześnie maski do ust, to się chyba nawet tak nazywa, tak, Lip Mask and Balm i te balsamiki zawierają olejek z awokado. Bardzo gęste są, zobaczcie, to jest taka konsystencja. Nie wiem, czy tu będzie coś widać, ale to jest naprawdę takie masełko. I muszę Wam powiedzieć, że przy nakładaniu one nawet, jak się je nabiera ze słoiczka i nakłada na usta, to aż to stawia taki opór. Są tak gęste, natomiast jak już je wmasujecie, jak się tak wtopią w skórę, to naprawdę dają radę i przy bardzo, nawet bardzo przesuszonych ustach sobie świetnie radzą i je regenerują. Także polecam, jeśli się zastanawialiście, to zerknijcie sobie na stronę Cocolity. Ostatnio tam były jakieś promocje i z okazji Dnia Mamy była zniżka minus tam chyba 30% na Makeup Revolution i w ogóle takie marki typu Makeup Revolution, więc zerknijcie sobie, jeśli szukacie fajnego balsamu, to to jest przecudowne. Było jeszcze więcej zapachów do wyboru, był kokosowy, jeśli dobrze pamiętam, i brzoskwiniowy chyba. W każdym razie no ja mam te dwa i bardzo jestem zadowolona, tak się zastanawiam, czy sobie, wiecie, nie zrobić jakiegoś zapasu, nie kupić tamtych, bo to jest tak, że one na pewno niedługo nie będą już wypuszczane i szkoda by było, bo to są świetne rzeczy. Tak, takie małe cudeńka, wiecie, nikt o tym nie mówi, no bo to jest niepozorne, a naprawdę warte uwagi, szczególnie jeśli macie takie problemy właśnie z przesuszającymi się ustami. O. No to teraz, o, może coś pod oczy, słuchajcie, mam tutaj kremik z Avy, śnieżna alga. W ogóle tak na marginesie dokupiłam sobie dokładnie z tej serii, czyli ze śnieżnej algi krem na noc i krem na dzień, ale jeszcze stoją, czekają w kolejce. Tutaj mam kremik pod oczy i to jest śnieżna alga, naprawa efektów starzenia się skóry, kompleks przeciwzmarszczkowy pod oczy. Czy on działa przeciwzmarszczkowo? Nie mam bladego pojęcia, bo jak wiecie, za bardzo nie mam zmarszczek, ale nie, żeby mnie to <laughs> jakoś martwiło, tylko chodzi o to, że nie umiem się odnieść do tego, czy działa przeciwzmarszczkowo. Tego Wam nie powiem. Natomiast wspaniale nawilża skórę i no wiecie, ja sobie często robię makijaż albo no jak kręcę film, albo tak po prostu sama dla siebie też sobie robię, więc zmywam to, nakładam nowy, zmywam i tak dalej. No więc ta skóra tutaj, wiecie, wokół oczu jest raczej taka podrażniona i umęczona tym chociażby wycieraniem i to bardzo pięknie łagodzi i nawilża. Świetny jest ten krem.
I dlatego też pomyślałam właśnie, że z tej samej serii kupię sobie kremy na dzień i na noc. Tutaj jest 15, dobrze mówię, 15 ml. Na dosyć długo w ogóle ten kremik starcza. Jest taki śmietankowy, dosyć rzadkawy i odrobina wystarczy, żeby sobie, wiecie, obszar wokół oka wysmarować. Tu jest napisane, że pod oczy, ale ja Wam kiedyś mówiłam, że w zasadzie chyba każdy krem, który jest taki niby pod oczy, to ja stosuję wokół oka, czyli po prostu robię sobie taką pandę. No bo moim zdaniem skóra na powiekach też potrzebuje regeneracji, tym bardziej, że to właśnie na powiekach jest jakby taka duża część makijażu, prawda? Więc no generalnie smaruję wokół oka. W każdym razie kremik z Avy ze śnieżną algą, bardzo fajny. O, może teraz pielęgnacja stóp, bo tego jeszcze nie było. W sumie chyba na początku maja kupiłam dwa kremy Elfa Farm. Jeden jest arbuzowy, a drugi jest mangowy. Dwa kremy do stóp. Najpierw kupiłam ten z mango, o, słuchajcie, użyłam parę razy, no i to jest po prostu przecudowne. Przepięknie pachnie mango, dokładnie tak apetycznie, owocowo, fajnie nawilża. Aha, może tak, kremy są raczej delikatne, tu jest nawet, a tak, tu jest nawet powiedziane, lekki krem do stóp, odświeżająco nawilżający ten, a ten jest energetyzująco nawilżający i one rzeczywiście oba są lekkie, takie delikatne. Jeśli macie bardzo suchą skórę na stopach, to nie wiem, czy one by sobie poradziły, chyba raczej nie. Natomiast jeśli potrzebujecie tylko takiego delikatnego nawilżenia, to są przecudowne, bo rzeczywiście to robią. Pięknie pachną, świetnie się wchłaniają i dla mnie to jest jeszcze ważne, bo po nałożeniu niektóre kremy, jeśli są gęste, no to powodują, że mamy taką, wiecie, taki klejący film na stopach. Ja tego nie lubię. Natomiast te się tak wchłaniają, że czujecie, że skóra jest nawilżona, ale nie macie tego klejenia się. O, więc bardzo fajne. Ja je kupiłam oba w Rossmannie. A teraz została mi już chyba tylko pielęgnacja twarzy. No to może maska. Maska z TOO Faced Pineapple Glow i to jest maska nawilżająco, rozświetlająca i rzeczywiście tak działa. Przepięknie nawilża i sprawia, że skóra wygląda zdrowiutko, na taką błyszczącą, to może <laughs> źle powiedziane, ale wiecie, taką odświeżoną. O, pachnie przecudownie, bo pachnie ananasem. W sumie jest bardziej ananasowa niż moje ulubione serum z Lovely, w sensie bardziej ananasowo pachnie, może tak. Chodzi mi o to, że ten zapach jest silniejszy. I wygląda tak. Tutaj została tak no mniej dobrze niż połowa, ale spokojnie widać. Zobaczcie, to jest taki żółty żel. On ma w sobie zatopione takie złote drobinki, tak jakby miał brokat w sobie. Zobaczcie, tutaj nałożyłam, ale no po rozsmarowaniu nie wiem, czy ten brokat będzie widać. Tak, na żywo widać takie delikatne, lśniące się drobinki. W podglądzie tego nie widzę. Nie wiem, czy zobaczycie to w filmie, ale Nakładacie to na twarz na 15 minut, na oczyszczoną twarz oczywiście, taką dosyć grubą warstwą. No i pominąwszy fakt, że pięknie pachnie, właśnie ananasowo, oczywiście jeśli lubicie zapach ananasa, ja uwielbiam, tak słodko to pachnie w ogóle. Pominąwszy fakt, że pięknie pachnie, to rzeczywiście wspaniale nawilża skórę. No i jeśli jesteście zmęczeni, to dawka takiej maseczki i buzia wygląda jak nowonarodzona. Więc bardzo fajna maska. Ona oczywiście do kupienia w Sephorze, bo to TOO Faced, coś koło 160, jeśli dobrze pamiętam, no chyba że coś tam się zmieniło, albo może jakaś promocja. W każdym razie rzecz warta uwagi. Maski jest tutaj tak dziwnie, no bo nie 50 ml, tylko 46. Ok. W każdym razie maseczka z TOO Faced, ananasowa. Bardzo fajna rzecz. Też jakoś nigdzie nie widziałam, żeby ktoś ją pokazywał, a warta uwagi. Również do pielęgnacji twarzy mam dwa toniki, chociaż właściwie nie do końca to są toniki. To jest tonik. Tonik z PIXI, ten z retinolem taki liliowy, bo są różne wersje toniku z PIXI. Generalnie ich toniki są już takim kosmetykiem, powiedziałabym, kultowym i sławnym. Ja mam tę wersję z retinolem. Ja oczywiście stosuję go tak jak tonik, czyli po umyciu twarzy sobie tonizuję. Aha, ja używam do tego wacików, ale wiem, że niektórzy, czy też niektóre z Was nalewają na dłoń i wklepują w twarz. Jak kto woli. Ja używam po prostu wacików. W taki sposób jest mi wygodniej. Tonik podoba mi się dlatego, że w zasadzie jak nałożycie sobie go na twarz po umyciu buzi, no to możecie nawet trochę pochodzić z tym tonikiem i nie czuć, że wiecie, że coś Wam ściąga skórę, że jest jakaś przesuszona, że czegoś Wam brakuje, tylko możecie sobie troszeczkę z nim pochodzić. Jak skóra go wypije, po jakimś czasie dopiero nałożyć serum, krem, czy no jakie tam są Wasze kroki pielęgnacyjne. Także tonik działa, rzeczywiście skórę nawadnia. O. No i ważne jest to, że on ma też właściwości takie przeciwstarzeniowe. Bardzo fajnie też pachnie, tak przyjemnie. Nie umiałabym powiedzieć, co to jest za zapach, no bo ani kwiatowy, ani jakiś taki słodkawy, trudno powiedzieć, ale przyjemnie pachnie i ważne jest to, że jeśli macie cerę taką wrażliwą, nadwrażliwą, czerwieniącą się, to po umyciu buzi, kiedy no, skóra i tak jest troszeczkę podrażniona, prawda, od pocierania, to ten tonik Wam to wszystko łagodzi. Jak sobie tym wacikiem tam podotykacie, powklepujecie, to naprawdę czuć ulgę, także bardzo przyjemna rzecz. I drugi kosmetyk, który jakoś tak, wiecie, z rozbiegu nazwałam tonikiem, to nie jest do końca tonik. To jest w miarę nowa rzecz z Dermiki. I to jest coś jakby skrzyżować tonik z mleczkiem do demakijażu. To się nazywa dokładnie serum nawilżająco-rozświetlające, hibiskus, olejek z nasion kaktusa, niacynamid. To jest seria Blooming Skin. Taka dość nowa seria z Dermiki, do kupienia w Rossmannie.
Jest krem, jest coś tam pod oczy, jakaś maseczka z tej serii, także jest co wybierać. Ponieważ jeszcze trwają te promocje, to tak myślę, że kupię sobie zapas tego i być może coś jeszcze z tej serii sobie dokupię, bo jest przecudowna. Ja już Wam czytam, co to serum w płynie tu robi. Tak jak, zobaczcie, to ma taką konsystencję właśnie, no niby jak tonik, ale jest troszeczkę bardziej gęste, no i nazwano to tutaj serum. Ja używam tego kosmetyku na zasadzie takiego toniku właściwie, bo używam go rano po umyciu buzi, po oczyszczeniu buzi. Nakładam najpierw to, potem dopiero jakieś serum takie bardziej gęste, o może tak, i na końcu krem. W każdym razie, co ono takiego w sobie zawiera? DERMIKA Blooming Skin to seria inspirowana roślinną mocą rozkwitających kwiatów hibiskusa i olejku z nasion kaktusa. I to serum zapewnia skórze nawilżenie, wygładzenie, ochronę antyoksydacyjną oraz redukcję pierwszych objawów starzenia się skóry. Ekstrakt z hibiskusa, bogaty w organiczne związki o działaniu nawilżającym, wykazuje działanie antyoksydacyjne oraz wspiera jędrność i elastyczność skóry. Z kolei tak, olejek z nasion kaktusa ma działanie nawilżające i wygładzające i niacynamid pobudza syntezę kolagenu, wygładza oraz dba o promienność skóry. Także to działa świetnie, bo działa Wam na zasadzie takiej tonizującej, tak jakby poi i nawadnia skórę, o może tak, a jednocześnie ma takie bardziej intensywne działanie pielęgnacyjne, tak to powiem. Więc bardzo fajna seria, też odkryłam, tak wiecie, przez przypadek, bo w ogóle lubię Dermikę. Kiedyś DERMIKA była polską firmą, podobno już nie jest, bardzo przykro, no ale cóż. W każdym razie nowa seria, warta uwagi. No i tak jak mówię, na pewno sobie dokupię jeszcze flakonik tego serum, bo przecież może nagle <laughs> seria zniknąć ze sklepów i być może jakąś maskę albo krem. W każdym razie seria warta uwagi. I została mi jeszcze, nie, nie została mi, tylko został mi jeszcze jeden kosmetyk. To jest polska firma, czyli AVA i to jest seria Asta C+, serum do twarzy, tak z witaminką C, komórkowe odmłodzenie. Jest to tak przyjemne, słuchajcie, używam tego w ogóle na wieczór. Zawiera witaminę C, pachnie pomarańczą moim zdaniem. Tak, tak, pomarańczowo i to ma konsystencję, jak widzicie, taką płynną. Natomiast jak się to nałoży na twarz, to to jest takie troszeczkę olejkowe. Nie mogę Wam powiedzieć, że to jest taki typowy olejek, ani nie mogę też powiedzieć, że to jest takie, wiecie, płynne po prostu serum. To jest takie coś pomiędzy, taki jakby olejek, ale trochę wodnisty, coś takiego. Bardzo ma specyficzną konsystencję, wchłania się przecudownie. Już sam ten zapach to jest po prostu czysta przyjemność, ale najważniejsze jest działanie. No i to serum działanie ma takie rozświetlające, no bo witamina C, ma również działanie przeciwstarzeniowe, no i działanie nawilżające. Świetnie się sprawdza, bardzo fajnie się wchłania. Jak używacie na przykład, o właśnie, jak się użyje maski jakiejś takiej silnie oczyszczającej albo peelingu oczyszczającego, czegoś, po prostu czegoś silnie oczyszczającego i potem po umyciu buzi nałoży się to, to jest po prostu rezultat. Widać, że ta skóra jest taka, wiecie, lśniąca, zdrowa, napięta, bardzo fajna. I to serum kupiłam w HEBE I tam jest w ogóle cała seria też z tą witaminką C. Są kremy na dzień, na noc i chyba też coś pod oczy jest, także w ogóle za tą całą serią też myślę warto się obejrzeć i tak ja się też nad nią zastanawiam. No ale to albo kupię sobie coś z Dermiki, albo właśnie coś z tej Avy z witaminą C. W każdym razie i ta seria, i ta bardzo fajne i godne polecenia. Samo to serum spodobało mi się bardzo i jak się będzie zbliżało już wiecie tak troszkę do dna, no to na pewno kupię sobie dokładnie buteleczkę tego. No i być może właśnie coś też z tej serii. Ok, słuchajcie, i to byli wszyscy moi ulubieńcy. Tak jak widzieliście, mieszanka bardzo różnych firm, różnych półek cenowych. Ja generalnie nie mam tak, że jakoś podążam za tym, co akurat jest modne w danym momencie, tylko raczej też sama staram się wyszukiwać jakichś rzeczy, jakichś ciekawostek takich kosmetycznych, albo na przykład znajduję kosmetyk, o którym nikt nic nie mówi, a wydaje mi się, że seria jest ciekawa i wtedy go kupuję. No na przykład tak było z tym, Tak było też z tym kremem z Douglasa i zdarza się, że właśnie w taki sposób znajduję tego typu perełki. Okej, mam nadzieję, że Wam się ulubieńcy pielęgnacyjni podobali. Napiszcie mi koniecznie, czy może z tych pokazywanych przeze mnie kosmetyków coś macie i jak to się sprawuje u Was. Wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa pa. Na razie. Cześć.